Dziesięć lat temu Kubota plasowała się na osiemnastym miejscu ze sprzedażą na poziomie stu pięćdziesięciu jeden sztuk rocznie. Ale już w ubiegłym dwa tysiące osiemnastym roku Kubota znalazła się wśród najpopularniejszych marek i zajęła trzecie miejsce. Polscy gospodarze coraz chętniej wybierają japońskie ciągniki. A dziś w trzecim odcinku Kubota Poznajmy się bliżej Michał Poźniak, szef sprzedaży maszyn rolniczych, opowie, jak to się stało. Dzień dobry, panie Michale. Wygląda na to, że te pomarańczowe ciągniki torują sobie drogę na sam szczyt. Awans o piętnaście miejsc w rankingu, podaję oczywiście dane za agritruck kropka p l. Na przełomie niespełna dziesięciu lat to ogromny sukces.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Michał Poźniak, szef działu sprzedaży ciągników rolniczych na terenie Polski. Rzeczywiście w ubiegłym roku, w dwa tysiące osiemnastym, Kubota uzyskała historyczne trzecie miejsce, jeżeli chodzi o rejestrację ciągników rolniczych. Co na to wpłynęło? Wpłynęło świetna, coraz lepsza pozycja marki na naszym rynku oraz przemyślane działania sprzedażowo-marketingowe oraz nasza równo-, zrównoważona polityka względem naszych klientów, jak i naszych autoryzowanych dystrybutorów. To wszystko przyczyniło się na ubiegłoroczny wynik sprzedaży.
No, można więc powiedzieć, że ojcami sukcesu są również autoryzowani dealerzy, którzy zajmują się sprzedażą i serwisem maszyn Kubota. Jak wobec tego wygląda sieć przedstawicieli marki w Polsce?
Na dzień dzisiejszy mamy szesnastu autoryzowanych przedstawicieli marki Kubota, którzy sprzedają ciągniki rolnicze. Oni, em, dzisiaj posiadają rozsianych czterdzieści, czterdzieści dwa punkty, czy też oddziały, które zajmują się zarówno sprzedażą, jak i serwisem, em, tych sprzedanych maszyn, ciągników rolniczych marki Kubota.
Mhm. I podkreślmy, że w ubiegłym roku zarejestrowano dziewięćset trzydzieści nowych ciągników z logo Kubota. Dlaczego wobec tego Pana zdaniem polscy rolnicy wybierają japońskie ciągniki?
Przede wszystkim Kubota to jest to ciągnik produkowany przez jednego producenta. Jej jakość, jak i zastosowania tego ciągnika są bardzo znane już nie tylko na świecie, ale i na terenie Polski. Przede wszystkim myślimy tutaj, że te unikalne cechy naszej marki sprawdzają się dla polskiego rolnika. Między innymi jak skręt ciągników marki Kubota, jak ich gabaryty, jak i też oszczędność w pracy.
No to gratuluję Panie Michale i bardzo dziękuję za tę rozmowę. Drodzy Państwo, oczywiście zapraszam do odsłuchania poprzednich rozmów. Na dzisiaj to koniec, ale tylko trzeciego odcinka. Wracamy oczywiście w przyszłym tygodniu i będzie bardzo ciekawie. Już teraz Państwu to zapowiadam, bo nowe technologie wkroczą na pola. Do usłyszenia.